Okej, siemanko ludziska, z tej strony daww1234, przed wami kolejny odcinek z serii Retro. Tak więc mamy przed oczami Super Castlevania 4 na konsolę SNES, Super Nintendo. Tak więc zagrajmy sobie. Nic nam nie stoi na przeszkodzie, aby sobie zagrać. Jest to swoista seria, w sumie będzie to seria. Kolejna po Castlevanii. Tak więc zacznijmy sobie grę. No, mam nadzieję, że nie muszę przedstawiać gry, bo chyba każdy ją dobrze zna. I jeszcze jedno, ludziska. Nagrywam to nową metodą, tak więc powiedzcie mi, czy słychać mnie dobrze, którym tu się cofa? Okej, w ten sposób. Nagrywam to nową metodą, tak więc powiedzcie, czy mnie słychać dobrze, czy jednak nie. Zobaczmy. Yosuu. Tak się przedstawiam, czyli tak będzie. Gra jest chyba remake'iem, może kontynuacją gry na konsolę NES z Castlevanii jedynki. Przynajmniej tak mi się wydaje. Pokręcone tu jest trochę sterowanie, ale dobra, dam radę. Oczywiście gram na padzie, więc możecie słyszeć jakieś słychać. Co ja gadam w ogóle? Jak ja mam wymowa jaka? Więc możecie słyszeć odgłosy klawiszy. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. I wchodzimy do zamku Drakuli. Tak jak już widzicie. Tutaj widzę, że nie będzie <laughs> zbytnio dużo grania, tak jak w każdą Castlevanię tego typu. Oczywiście chodzi mi o stage, bo swoiste Castlevania na NDS-a i na Game Boya nie były takie. Chyba raczej nie wrócą do tego klimatu. Tu musimy przejść sobie. A co do soundtracku, myślę, że ten z Castlevanii zwykłej, standardowej na NES-a był chyba jednak lepszy. Przynajmniej dla mnie. Dla mnie był milszy dla ucha. Oczywiście grając przed nagraniem w nią, w tą część, to też mi się ten podobał, ale na pewno nie tak jak tamten. I oczywiście zaraz wam pokrótce powiem wszystkie zmianki, jakie nastąpiły. A więc tutaj się zatrzymajmy i wam to powiem. Nasz bohater może nie tylko uderzać właśnie <clears throat> swoim łańcuchem tak, na dół, do góry, ale może też w górę, na ukos i w dół, tylko właśnie. I po przytrzymaniu klawisza ataku można machać <laughs> łańcuchem. Oczywiście bez żadnych skojarzeń, można machać łańcuchem.
Dobra. To grajmy sobie. Ła, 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 nie, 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 nie. Dobra. Paf. Dużo ułatwień, naprawdę. I najlepsze jest to, że gdy uderzam tym łańcuchem, tak, w ten sposób, to one się zatrzymują. Wtedy naprawdę jest... O, jakiś sekrecik. Ej, czy to przypadkiem nie jest sekret z Castlevanii zwykłej? Czy to nie jest remake? Oświećcie mnie w komentarzach, bo naprawdę dawno temu graliśmy w Castlevanię. Ja nie pamiętam. Ja nie pamiętać. I oczywiście buteleczka nam daje niezniszczalność, tak brzydko mówiąc. Niewrażliwość na ataki. O, bardzo profesjonalnie. <laughs> Okej. No, jednak musimy wejść do góry. No to nie fajnie. Obawiam się tego dźwięku, naprawdę. Ja nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. A jeśli chcecie wiedzieć, to nagrywam na emulatorze ZSNES. Oczywiście inne emulatory nie chciały mi, nie że nie chciały mi uciągnąć, tylko po prostu no, Windows Aero kłócił się z emulatorami i nie chciał nagrywać za cholerę tego. Więc mamy tutaj nową chyba animację, bo takiej nie było na NES-ie. Możemy się huśtać, jej! Już mi się naprawdę mylą klawisze. Hop. Tu wolę kucnąć, wtedy nie dostanę w łeb ogniem. W tej Castlevanii są łatwi bossowie. Oczywiście doszedłem do pierwszego, ale trochę czytałem o niej, widziałem. I właśnie chciałem cholernie z niej nagrać. Bo oczywiście trzeba wszystkiego spróbować. A ja lubię serię Castlevania. Aktualnie ogrywam sobie na NDS, na 3DS-ie w sumie, ale mam cartridge z NDS-a. Castlevanię przeszedłem calutką Dawn of Sorrow, Portrait of Ruin i teraz chyba Order of Ecclesia. Ogrywam, nie mogę pokonać ostatniego bossa. Dobra, weźmy to. Nie! Ole bym spieprzył. Za dużo Castlevanii właśnie, za dużo... Nie gadam z wami, za dużo Castlevanii na konsolę. Chciałem użyć mocy, a raczej rzucić buteleczką świętą poprzez podtrzymanie ataku i strzałki do góry. Jak to się to robiło, jak się to robi w Castlevaniach. A tutaj jest do tego odpowiedni przycisk, czyli tak zwany R albo L. Tutaj głowy koni.
Jak mówiłem wam, oła, to nam wielce ułatwia to. <laughs> Można tak... Ała, ja pierdzielę. No ej! Zabijesz mnie. Zostaw mnie. Jep. To się chyba obraca? Nie, to nie. To jeszcze nie tutaj. Już wyprzedzam fakty, ludziska. Tak, tutaj. Zatrzymujący czas zegarek. Oczywiście trudno się domyślić. I nie, oczywiście nie stawajcie na te deski, proszę was, ludziska, naprawdę, bo się skończy to taką śmiercią. Poczekajcie. Zaraz wam to okażę. Ej, czemu to się nie zapada? Nie mam pojęcia. Pewnie po nagraniu już bym dawno wywinął śmierć. No właśnie, ja pierdzielę. Zapatrzyłem się na meduzę. Dobra, ważne, że mamy ten łańcuch. Dupa. Wiecie co, wkręcił mi się ten soundtrack. Dobrze, dobrze. Dziękuję, że mnie cofnęłaś, meduzo. Hop. Noże. No nie bardzo mi te noże pasują. Nie bardzo mi te nożyki pasują. Jak widzicie, łańcuch, który jest puszczony samowolnie, on naprawdę zabiera mało mocy. To było nie... Aha. To było niezłe w tym momencie. A jeszcze ty mnie zabij. No. Pamiętacie te okropne meduzy? W Castlevanii zwykłej? Gdy to skakałem, a one mnie w locie zabijały. Ah, gasz, nie lubię tego. Znowu ten sam patent. Chciałem <laughs> użyć ataku rzucając do góry. A da się w taki to sposób zrobić? Da się. Nie da się. Okej. Moje marzenia zostały rozwiane. Yeah! Skośne ataki niech żyją. Hops. Jo, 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 jo. O Jezus. Bosik. A tak, ten bosik jest świetny.
Oła. Świnio, zabijesz mnie. <laughs> Chyba ci się kucybel popsuł. Oła. Je. Ah, gosh. A, znowu ta sekwencja. Wiecie co? Zatrzymam sobie czas. Pieprzę inne moce, ja zatrzymuję sobie czas. Wtedy go sklepię w sekundę. Z tym czasem. No i kurczę. A mówię, a zatrzymam sobie czas. No jasne. Mhm. O, jeszcze dostałem strzała w pysk. Dajcie coś. No, ulepszenie do. Do łańcucha, który i tak się nie przyda. Dzięki, dzięki za... Yeah, gin, ściero. <laughs> Hops. Yeah, lubię ten taki. I oczywiście kula kosmiczna mapa, tak jak w Castlevanii to było wcześniej. Oczywiście wzoruje się na tamte Castlevanii, no bo tutaj stage drugi. Ale stage drugi zagram sobie w kolejnym odcinku. Tak więc zapraszam do kolejnego odcinka z serii Super Castlevania 4 na konsolę SNES. Jakbyście mieli do zrobić tutaj. Aha, okej, gdzieś pod ziemi, dobra. Myślałem, że będziemy do zabicia pająka. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło. Cześć!